Wracamy dzisiaj, kochani, do tej małej, zapyziałej amerykańskiej dziury o nazwie Nonstead. No i będzie dziwnie, to Wam gwarantuję. Hej, hej, moi drodzy, w ten mroczny i tajemniczy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Ta sama droga, ten sam kawałek lasu, ta sama przeklęta ziemia. W bezsenną środę wracamy do miasteczka Nonstead Marcina Mortki w kontynuacji, czyli Hellware, w wielkobukowym patronacie, bezsennym patronacie od wydawnictwa Videograf. I tak jak powiedziałam, jest to kontynuacja miasteczka Nonstead, którą warto czytać już po przeczytaniu pierwszego tomu. Inaczej wszystko będzie spoilerem, a tego byśmy nie chcieli. Dzisiaj natomiast na Wielkim Buku recenzja bez spoilerów. No dobra, wracamy do Nonstead. Nathaniel McCarnish był twórcą poczytnych horrorów, potem trafił do Nonstead, a tam wszystko poszło nie tak, jak powinno. Teraz odzyskuje świadomość, zdaje sobie sprawę, że pracuje jako barman, nie pamięta zupełnie ostatnich 2 lat i nic mu się nie skleja do kupy. Czuje jednak, że ten stan niepamięci musi być jakoś powiązany właśnie z tamtym małym, zapyziałym miasteczkiem i to właśnie tam postanawia szukać odpowiedzi. W końcu wraca do Nonstead, bo to przeklęte miejsce osadza się we krwi. A jego powrót to zaledwie początek piekielnej intrygi, w którą został wplątany. Znamy już, kochani, odpowiedź na pytanie, czy miasteczko Nonstead straszy, a teraz przyszedł czas na kontynuację tej powieści. Czy Hellware straszy? O ile miasteczko Nonstead osaczało czytelnika atmosferą niesamowitej grozy i absolutnego niepokoju, to już Hellware w tej samej oprawie raczej zadziwia niż straszy właśnie. Przyciąga uwagę, ale już nie przeraża, no przynajmniej mnie nie przeraziło. Znowu coś syci się tutaj ludzkim cierpieniem, widać to w spojrzeniu mieszkańców, ale my już jesteśmy świadomi, że to tylko dymy i lustra. Atmosfery dziwności w Hellware nadaje zimowa aura, która niby pogrąża wszystko w letargu, ale od razu można dostrzec, że pod powierzchnią kotłuje się piekielna otchłań. To właśnie ta otchłań, której Marcin Mortka nadaje swoistą formę, okazuje się być najciekawszym elementem tej powieści, tym, który na dokładkę niesie jeszcze bardzo współczesne znaczenie. To element powieści, który jest jednocześnie kluczem do rozwiązania całej zagadki. Ktoś tutaj słucha, ktoś widzi tysiącem oczu, ktoś pociąga za sznurki, a my pogrążamy się w tym powolnym opętaniu. W Nonstead można przepaść, można się zagubić, można tutaj wejść w las i nigdy już z niego nie wyjść. Mieszkańcy są tutaj jak zahipnotyzowani, pogodzeni z osaczającym ich złem, I całkowicie zobojętniali na wszelkie oznaki zdrowego rozsądku. Tak to już bywa, że czasami lepiej pogrążyć się w tych obłokach niepamięci, niż pamiętać o czymś, co nas boli, co nas krzywdzi, co sprawia, że dostrzegamy swoje prawdziwe oblicze. A w Nonstead na własne życzenie można stać się marionetką. Oddać się we władanie ciemnych mocy, a one już dobrze będą wiedziały, jak wykorzystać tę niemoc duszy. Jak widzicie, Marcin Mortka po 8 latach powraca, powraca, by znów bawić się konwencją horroru, by znów nawiązywać do dobrze znanych wątków, ale robić to jak najbardziej po swojemu. To zupełnie nowy świat, to zupełnie horrorowa jakość i myślę, że każdy wielbiciel tego gatunku powinien skusić się i zajrzeć do Miasteczka Nonstead. Miasteczka zawieszonego gdzieś, nie wiadomo gdzie. A ja teraz razem z wydawnictwem Videograf zapraszamy Was na konkurs. Mam dla Was do wygrania zarówno Miasteczko Nonstead, jak i kontynuację, czyli Hellware. A pytanie konkursowe brzmi: wasza ulubiona, najstraszniejsza historia to? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca listopada, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Dobrze, kochani, było powrócić do Miasteczka Nonstead. Jak tutaj jest dziwnie, właśnie bardzo w duchu Twin Peaks. Ludzie są nieco odmienni, są dziwni właśnie, a ta atmosfera dziwności osacza nas, no i wciąga, wciąga w te niesamowite historie. Kochani, jeżeli chcielibyście sobie poczytać również o miasteczku Nonstead albo o Hellware, zapraszam Was na bloga Wielkiego Buka. Pamiętajcie, że znajdziecie również recenzję poprzedniego tomu, czyli Miasteczka Nonstead. Za chwilę również odniosę Was do tamtego filmu. A jestem ciekawa, czy znacie Miasteczko Nonstead, czy znacie już Hellware, co myślicie o tych powieściach, no i czy się trochę postraszyliście. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zajrzyjcie do Miasteczka Nonstead, recenzję znajdziecie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy, a każda środa jest tutaj bezsenna. Opowiadamy o grozie i o horrorze. Rozgośćcie się, jeśli Wam się tu spodoba. Zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!